Siemaneczko koledzy. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem z gołębniczka. Dawno nic nie było z gołębnika. Dzisiaj na targ się nie wybrałem. Pojechałem na działkę do ptaków. Godzina szósta piętnaście, ja jestem właśnie u gołąbów. No i dawno u nich nie byłem. Nasrane jak cholera. Niestety przykra sp- sprawa mnie bardzo spotkała, ale patrzcie. Tutaj cepelek, samiczka. Poszło w cholerę. Nie wiem, co się stało. Tutaj mają pocztowe jajka. Będą młode dla kolegi. Widziałem, że w wielu hodowlach już są jajeczka, nawet młode, więc... A, już cholera wstawiłem, no. I dzisiaj każdy gołąbek dostanie do dzioba. Po kawałeczku czosnku. Wziąłem sobie całą główkę, tam mam w kieszeni jeszcze. I będę im dawał, bo nie wiem, czy przypadkiem jakiegoś choróbska w stadzie nie ma, bo otworzyłem budę rano i tak one ciężko coś oddychały, te ptaszki moje. Także mam nadzieję, że nie ma żadnego choróbska, ale tak profilaktycznie każdy dostanie do dzioba, bo w sumie nie wiem, skąd się ten upadek wziął tego cepelka. Bo przecież nie widać tak na pierwszy rzut oka, żeby coś im było. Także nie wiem, czekajcie, jest tu jajeczko? Nie, jeszcze nie ma. Póki co bardzo mało jajek, w sumie dwa tylko są. Także tak to właśnie wygląda tutaj. Szaliczek na dole. No nie wiem, chyba jakieś choróbsko jest w budzie, ale jeszcze nie jestem pewny w stu procentach tego. Mam nadzieję, że nie, bo kurde, idzie, idzie sezon lęgowy, a ja nie chcę połowy ptaków zaraz potracić, kurde. Bo to nie, nie na tym rzecz polega. Nie wiem, co z tym cepelkiem, zaraz go sprzątnę. I z takich aktualności, co jeszcze wam mogę powiedzieć. Ach, pary się niektóre porobiły same, że tak powiem. Tutaj macie na przykład taką czarnokrasą samiczkę, ona wzięła się w parę z roztoczańskim wysokolotnym murzynkiem. Co tam się dzieje? Tak. <laughs> Wariują. No taka nie, niemiła niespodzianka na wejściu, ale no cóż. Do tej szariczki wróblowej dalej nie znalazłem samca. To będzie samiczka. Prawie że na stówkę jestem tego pewny. Będę chcia- starał się do niej dokupić tego e, masłowego. Tylko na białym ogonie. Bo więcej jest na targu na siwych ogonach, a ja szukam na białym ogonie samca do niej. Chociaż kurde, powiem wam, że ten gołębnik to zaczyna już być dla mnie niezbyt wystarczający pod względem wielkości. No kurde, du- dużo gołębi chciałbym wziąć, mieć, par różnych. No a gniazdek jest, jak widzicie, no nie za dużo, no, jak tu wiadomo. Tu już biały siedzi w miseczce z tym siwkiem ma. Będę mieć jajca pewnie zaraz. Szarik w ogóle mi się wziął, samczyk, właśnie z tą bocianką, nierówną w parę. <laughs> Także no, chocki, klocki. Dawno mnie tutaj nie było. Jak mówię, jest rozpierdziel konkretny.
Ech, co jeszcze wam mogę powiedzieć, no. Ostatnio sobie parzyłem właśnie tego czubatego, czerwonokrasego z tą żółtokrasą, co tam siedzi. No i są w parze, siedzą koło siebie, tylko tego sobie nie mogą znaleźć gniazda. Bo jak widać, tutaj jest półeczka wolna, tutaj jest półeczka wolna, tutaj jest półeczka wolna, ale tutaj już mają pocztowe, jak widać. Swoją półkę. I tutaj już nie może żaden inny gołąb przyjść, bo jak samiec pocztowy zobaczy ten tygrysek, koczek, jak zobaczy, że coś wchodzi obok do gniazda, to już zaraz leje i nie ma życia. Także muszę chyba coś wykombinować, żeby ten gołębnik poszerzyć. Znaczy, no na pewno nie teraz, bo dziadek się już nie godzi póki co na, na powiększenia. Bo jak mówiłem w filmiku jakiś czas temu, zmienił się zarząd i żeby nie było później lipy z gołębiami, no, że, że taka buda postawiona, że za duża, tam jakichś wymogów nie spełnia i tam inne pierdolety takie. Się naprawdę o wszystko ludzie czepiają. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. No. Bo ja bym chyba zwariował bez gołębi. No i tak, co jeszcze? No, cztery minuty filmu już macie. Ja zaraz poobserwuję ptaki, połapię do ręki. Czy na pewno żadnych objawów chorobowych nie wykazują. Ale myślę, że chyba nie, no. W sumie wszedłem do budy, to one tak trochę dyszały, ale teraz widzę, że zaczynają się ożywiać. Popatrzcie tutaj chyba. O, ten właśnie szariczek biały. Niestety jest w parze z tą bocianką nierówną. Tą. No i nie wiem, no. Kurde. Bocianka dobrze chodzi. Szari, z szarikami dopiero zaczynam. Ja mam tutaj, kurde, dylemat teraz, co to robić. No a to jeszcze do tego rozmiaru budy, to ona wcale taka strasznie mała nie jest, no jak widać, no. Tutaj mogą sobie trochę... Jest trochę tych gniazd. Tam w kącie. Tutaj. Tutaj dwa. Tutaj właśnie buduję sobie gniazdo, ta, ten szarik biały z tą bocianką nierówną. Trudno już, już z nimi tam. Nie chcę brzydko mówić. <laughs> Dobrały się, no nie wiem, może będą <laughs> siwe boki wychodzić, chociaż cholera wie tam. Pewnie wyjdzie jakieś takie... Ni to szarik, ni to, pe, ni to zamojski, <laughs> chciałem powiedzieć perski. Perski, zamojski niby jedne, jeden ten. Jeden gołąb, ale... O, patrzcie. Samczyk. Właśnie ze swoim ojcem siedzą w jednej półce. Drugi samczyk właśnie od tego murzynka poszedł do kolegi. I wiesz co się, wiecie co się dziwnego zrobiło? Że miałem z jednego lęgu oba samce, także nie wiem, jak to jest możliwe. Chociaż powiem wam, że no pewnie jest możliwe, no skoro tak się zdarzyło, to na pewno jest, ale pierwszy raz, odkąd trzymam już pięć lat, zdarzyło mi się, że miałem oba samce z jednego lęgu. Także no, Bo i u mnie samiec jest, i u niego samiec. O, patrzcie, co siwulek wyprawia. O. On też nie może sobie samicy znaleźć, bidny. Fajny jest, ładnie chodzi, a żadnej nie może znaleźć. No i no. Ten pocztowy też do wywalenia stąd jest. Jak któryś z kolegów go chce, w sensie z was, widzowie, to na targu mogę, na targ mogę wam go wziąć. Mądra bestia. Tylko trzeba będzie go trzymać, bo już wrócił, z, z setki wrócił i od kolegi wrócił tego ma y, hodowla gołębi rasowych. <laughs> Od niego właśnie też wrócił, także no. On będzie wracał, także trzeba go będzie przytrzymać. No coś przerwało, także trzeba będzie go przytrzymać, jak mówiłem. No, ja, za, ja zaraz będę właśnie sprzątał tutaj w budzie, bo trochę nawalone już jest. Zaraz będą też czosnek. Dzwonił do mnie dziadek właśnie, dlatego przerwało nagranie. No tutaj mówię, że świecę sobie drugim telefonem, taką latarkę sobie z tego zrobiłem. <laughs> I zaraz będę łapał to ptactwo i dawał do dzioba T T. Tutaj widać smutny trochę ten czubatek jest. Nie wiem, co mu jest. Kurde, takie fajne ptaki, kurde, ładne. Chyba lipa ze zdrowiem zaczyna się robić. Już nic dawno nie przynosiłem żadnego nowego głąba, także nie wiem czego. Dobra, taki krótki, krótszy odcinek. Chciałem tam do dychy dobić chociaż dziesięć minut, ale no nie wiem już więcej co gadać. Może coś jeszcze później wam nagram w międzyczasie i dokleję do tego filmiku. Póki co to byłoby tyle. Trzymajcie się, cześć.